Wybór szkoły i profilu nie jest prosty. Pewnie właśnie zastanawiasz się, gdzie dalej będziesz się uczyć. Chcemy Ci w tym pomóc. Wiążesz swoją przyszłość z prawem czy dziennikarstwem? Interesujesz się historią, a może lubisz język polski? Nasz profil jest właśnie dla Ciebie.
Kino, teatr, radio, sąd. Wszelkiego rodzaju warsztaty i wystawy. Odwiedź je razem z nami. Przeżyjmy razem wspólną, humanistyczną przygodę.
Nie tylko wychodzimy. Różne osobistości przychodzą także do nas. Kojarzysz Marka Kamińskiego? A może chcesz poznać inne osoby? Szkoła Szczepanika jest więc tą odpowiednią.
Dumą naszego kierunku jest szkolny radiowęzeł. Chcesz umilać przerwy muzyką? Tworzyć audycje, apele czy ogłaszać komunikaty na całą szkołę? Chodź do nas! Prace w radiu, teatrze czy w innych miejscach ułatwiają nam nasze zajęcia medialne.
WOŚP, Noc Naukowców, Aplauz, Fotografia Miesiąca, Klub Filmowy, Junior Biznesu. Wymieniać można do jutra. Zostań uczniem szkoły, która celuje w Twój rozwój.
Jedna z najważniejszych rzeczy w naszej szkole. Atmosfera przez duże A. Wspólne ogniska, wycieczki szkolne i klasowe, wzajemna pomoc, ciepło rodzinnej atmosfery i szacunek. Tego w szkole Szczepanika możesz być pewny.
To tylko nieliczne z wielu zalet naszego kierunku, jak i szkoły. Jeśli naprawdę chcesz zainwestować w swój rozwój, to już wiesz, gdzie złożyć dokumenty. Obiecuję, nie pożałujesz. Klasa 1AG.